Szanowni Państwo, tradycją katowickiego Karnawału Komedii jest to, że co roku mogą Państwo oglądać wystawy towarzyszące festiwalowi. W tym roku również. Wyjątkowa wystawa, bo nie w teatrze z wiadomych powodów, a na rynku przed Teatrem Śląskim. Kulisy Karnawału Komedii, tak nazywa się wystawa i to kilkadziesiąt prac naszego wspaniałego fotografa Jeremiego Astaszowa, który przez trzynaście edycji festiwalu dokumentował życie zakulisowe w garderobach i nie tylko. Zapraszam Państwa do obejrzenia tych ponad siedemdziesięciu fotografii z trzynastu edycji festiwalu. Wystawę można oglądać do końca lutego. Zapraszam serdecznie.